Przed rozpoczęciem odcinka taka mała prośba, zanim skomentujesz film, obejrzyj go do końca, ponieważ praktycznie przez cały film mówię i omawiam całą sprawę, tak? Więc zanim nie obejrzysz, jeszcze nie komentuj, tak? Przejdźmy już do filmu. Cześć, jestem adamowski_10 i witam was bardzo serdecznie, ups, w kolejnym odcinku mapek od widzów. Słuchajcie, teraz nagrałem mapę trochę inną niż miałem nagrywać, bo otóż, no zaraz wam wszystko opowiem, w każdym razie to jest mapa, która miała być trzecia w kolejce, a teraz nagrałem ją wcześniej, zaraz wam wytłumaczę wszystko dlaczego i tak dalej. Tak, witaj Adam na mojej pierwszej mapie, fajnie pierwsza, no 11, 2, dobra, o, nareszcie ktoś oglądał mój poradnik, nareszcie! Zasady, dobra, zasady, nie cheatuj, nie zmieniaj game mode, może jeśli będzie. Ale pewnie mam na game mode 2 grać, tak, bo zostawiony mam creative. Nie niż bloków, baw się dobrze. No to skoro oglądałeś poradnik, to dlaczego nie nastawiłeś trybu gry? A dobra. Mapkę stworzył Kaudek, dokładnie. Tu już sobie spojrzałem. Labirynt X-Ray. Aha, dobre. Ciekawe, oryginalne. W każdym razie to jest mapa którą wykonał właśnie Kaudek. Nie jest pewien, jak to powinienem czytać. Chyba Kaudek po prostu. O, jest płytka. Easy. Teraz mamy parkour, super. W każdym razie dzisiaj mam wam trochę do ogłoszenia. O matko, mam wam trochę do ogłoszenia, bo otóż tak, po pierwsze, za głośno. Dobra. Po pierwsze, mapa, która była pierwsza w kolejce, mapa Rogera z cyferkami, z nią otóż pewien problem nastąpił. Autor? Ojej, Klaudek, kliknąłem, Kaudek. Kurde, teraz się nie mogę skupić. Dobra, powiem wam teraz co i jak, bo mapa jest krótka, jak już widziałem też, tak? Więc jest czasu sporo na powiedzenie wam wszystkiego. W każdym razie, tak, mapa, którą dostałem od Rogera, nie wiem, czy wysłał mi złą wersję, czy co, w każdym razie wszystko w tej mapie było już rozwiązane i otwarte. I całość była postawiona TNT. I raczej chyba nie powinno tak być, chyba że to tak ma być, to napisz. W każdym razie, no, zacząłem nagrywać, a tu się okazuje, że coś jest nie tak z tą mapą. <clears throat> Więc wyślij mi, jeżeli nie wyślesz mi poprawionej wersji, ani się nie odezwiesz, jak to jest, to po prostu mapy nie nagram, tak? Druga sprawa to mapa Tajfuna. Ją nagram oczywiście spokojnie, mapa już, tak jak patrzyłem, wygląda bardzo dobrze. Wygląda bardzo dobrze ta mapa Tajfuna, z tym, że już widziałem tak, już było do góry od razu już w zasadach napisane i tak dalej na tabliczkach, że <clears throat> dla kogoś, kto jest bardzo dobry w parkurach, to przejście mapy zajmie 35 minut. Dobre.
Tak. Że przejście mapy zajmie 25, 35 minut. Trochę dużo. Rozumiem, jakbym umiał wchodzić parkury, to jeszcze rozumiem, ale ja parkurów kompletnie nie potrafię. I już w pierwszym poziomie była 180 i mnóstwo skoków, co po prostu nie dałem rady tego przejść. Ja to przejdę potem, jak będę miał do tego nastrój. O, trafiłem! Find the button, to mogę gadać. Dopiero przejdę to. Serio? A serio? Ile przeszedłem tą mapę? Ej, serio? Naprawdę? O matko. I właśnie o to chodzi mi, tak, no. Pewną... Dlatego też będę musiał zmienić zasady, słuchajcie. Dobra, już to wysadzimy, tak? TNT, no mapa fajna, ale tak krótka. Ja co ile czasu przechodziłem, no. Ze 3 minuty znowu, tak? Więc dlatego chciałbym zmienić zasady. Dobra, teraz się nie odpali. Dlatego zmieniam po prostu, słuchajcie, zasady, bo już po prostu dłużej tak nie można. Oczywiście tak, bo dotychczas zasady były takie, że każdą mapę, jaką dostawałem, to nagrywałem, tak? Każdą, która faktycznie była mapą dla mnie, tak? Ale już muszę to zmienić, tak? Bo jak może widzicie w opisie jest link do kolejki z mapami. Map w kolejce jest już chyba z 15 aktualnie. Już nie jest aż tak źle, ale wcześniej no był moment, co było chyba 18 map, tak? I czegoś takiego raczej ja bym zbytnio nie chciał. Myślę, że wy też nie chcecie robić, nie chcecie po prostu tak, że wy wysyłacie mi mapę jakiegoś dnia i po miesiącu dopiero ja ją nagrywam, tak? Bo tak jest, ja teraz mapy nagrywam po miesiącu od otrzymania mniej więcej, tak? I tak być raczej nie może. I też właśnie o to mi chodzi. I też zmieniam, będę musiał też zmienić zasady też, chociażby to, że niektóre mapy, tak jak również na live jedną mapę otrzymałem, już nie będę mówił, czyja ta mapa, tak? Możecie sobie wejść na live'a i zobaczyć, co to była za mapa i czyja, tak? Mapa po prostu niedokończona, krótka, w 2 minuty ją przeszedłem, jeszcze mnóstwo błędów było, tak? I żeby wykluczyć po pierwsze coś takiego, tego typu mapy właśnie, <clears throat> i też wykluczyć mapy za krótkie, tak? Oczywiście nie mówię, że ta mapa jest jakaś zła i tak dalej, bo mapa całkiem fajna, fajnie spodobało mi się tutaj to, że tu tak fajnie wykorzystane te bariery i oryginalny naprawdę labirynt, nietypowy, nigdy wcześniej takiego nie spotkałem. <clears throat> I żeby coś takiego zrobić, żebym nagrywał mapy tak, nie takie też również super, znaczy super skomplikowane, no dobra, może jeszcze, ale takie na przykład niedokończone, szczególnie właśnie chodzi mi o tą mapę z live'a, tak? Ta mapa jest fajna i tak dalej, co tutaj, ale chodzi mi o tą mapę z live'a głównie, coś takiego, żeby wykluczyć coś takiego. Tak samo mapa, którą Roger mi wysłał, tak? Mapa, no, zła wersja, tak? A ja otrzymałem to No, jakiś miesiąc temu, tak? No, jeszcze chyba w lutym, czy jakoś zupełnie na samym początku marca, tak? A jest 23 marca? Chodzi mi o to, że pod koniec stycznia, czy tam zupełnie na początku lutego, tak? Bo teraz jest 23 luty, tak? W ogóle przyjemnego tłustego czwartku i napiszcie, ile już pączków zjedliście. I smacznego. I w ogóle, o, też. Kurczę, takie żeś mi tu dziury o, dobra. I też coś takiego, żeby to wykluczyć, żeby wykluczyć błędy i tak dalej. I także to, że po prostu, mimo że ja prosiłem w kółko, mówiłem wiele razy, żebyście obejrzeli poradnik, jak wysłać mapę, to i tak nadal wiele osób nie potrafi tego robić, tak? A jako że zasada dotychczas była, że każdą mapę, którą otrzymam, to nagrywam, no to ciągle się tam starałem i tak dalej, tak, żeby na przykład, powiedzmy, na przykład też największy problem, to co mi sprawiało wielki problem, to to, że za nic w świecie nie słuchaliście mnie, praktycznie nikt, bo mogę powiedzieć otwarcie, że prawie nikt nie posłuchał, żeby nazwę pliku, tak, to jest po prostu bardzo proste, zmiana nazwy pliku, tak, dopisać tylko do nazwy pliku, który mi wysyłacie, dopisać swój nick, to wszystko. I czy to jest takie skomplikowane? No, nie wydaje mi się, tak? Ale dla niektórych jest to skomplikowane, tak? Ja już nie pamiętam, już nie będę podawał, bo jakoś to ogarnąłem potem, ale się po prostu już łącznie, 3 razy się łącznie pogubiłem kompletnie, że miałem na dysku 5 map, każda się nazywała mapa dla Adamowskiego 10, albo mapa dla Adamowskiego, albo dla Grzyba, albo coś. I ja za nic w świecie nie wiedziałem, czyja mapa jest od kogo, tak? I musiałem potem drążyć, czytać, szukać w tych mailach, maili sprzed miesiąca szukać, żeby, kurczę, dojść, kto mapę dla mnie stworzył i co to jest za mapa, tak? Albo jeszcze raz pobierać i tak dalej, tak? Co też wielki problem mi też sprawiło. O takie rzeczy mi chodzi. I dlatego, słuchajcie, dlatego zmieniam zasady. Od teraz, tak, te mapy są w kolejce, już zostaną nagrane, tak? One pierwszoplanowo. <clears throat> I teraz chodzi mi o coś takiego, że zmieniam zasady na coś takiego, że wy nie wysyłacie mi od razu mapy, tylko wysyłacie mi screenshoty, wysyłacie mi zdjęcia, kilka zdjęć, od 3 zdjęć do nawet, nie wiem, 10, tak? Pokazujecie to, z czego wy najbardziej dumni jesteście w całej mapie, to co wam się podoba, tak? Żebym widział, jak wygląda ta mapa, tak, że powinniście napisać, w ile czasu mniej więcej przejdę tą mapę, tak? <clears throat> I po prostu dołączacie zdjęcia, głównie o to chodzi, tak? I nie, znaczy, no na razie, myślę, że na razie możecie cały czas mapę dołączać, tak? Ale chodzi mi o takie wykluczenie pewnych rzeczy, tak? Pewnych błędów i tak dalej. Na razie. I wysyłacie mi, tak? I jeżeli mapa wygląda dobrze i tak dalej, nie jest to jakaś kupa nietoperza, to mapę nagram, tak? Więc jeżeli nie wysyłacie mi badziewia na przykład, albo nie wysyłacie mi też mapy skopiowanej z internetu, tak? Tak jak też już była taka sytuacja, że nagrałem pewną mapę i kompletnie i nagrałem ją, 2 odcinki nagrałem z GamePixelem, cały czas myśląc, że to jest mapa od widza, że taką świetną mapę zrobił, a tu się okazuje, że ściągnął mapę z internetu, podpisał jako swoją.
I co? No i właśnie takie problemy, o to chodzi, wykluczenie czegoś takiego, że po prostu wy mi będziecie wysyłali zdjęcia, to myślę, że jest proste, tak? Wysyłacie mi screenshoty, jak ja wam odpiszę, że mapę, że możecie mi wysłać mapę, to wtedy wysyłacie, tak? Bo nie mogę po prostu nagrać wszystkiego, tak? Więc możecie tak być pewni, że i tak, jeżeli zrobiliście coś dobrego, to ja to nagram, tak? I też wprowadzam nową kolejkę, oprócz tego, znaczy nową kolejkę, no teraz kolejka pozostaje taka jak była, ale dodaję coś takiego, że no zobaczymy jak to się rozwiąże, ale gdzieś tam też przy kolejce będzie się wyświetlało jakieś tam, będzie się wyświetlało screenshot spawnu mapy jakiejś, tak? Żeby też dało się wcześniej zweryfikować ewentualny plagiat, tak? Tak jak się właśnie zdarzyło, ja nie zauważyłem, mimo że tą mapę kiedyś oglądałem na YouTubie i nawet chyba w nią grałem, ale to, ja to za 3 lata temu robiłem, tak? No to, żeby uniknąć czegoś takiego, to również żebyście wy mi mogli napisać i podesłać link do oryginalnej mapy, żeby uniknąć coś takiego. Dobra, wyłączę dźwięk, żeby nie było aż takiego hałasu, bo cały czas mam ważne rzeczy do omówienia. Więc, ale i słuchajcie, i na razie jeszcze zasady jeszcze są stare. I do kiedy? Uwaga. Dzisiaj jest czwartek, 23 lutego. 23 lutego jest, tak? Więc zasady nowe wprowadzam. Zostaną wprowadzone od 24 lutego, czyli od piątku. Powiem wam szczerze, od soboty północy, wiecie. Czyli na przykład w piątek w piątek o godzinie 23:59, w piątek 24 o 23:59 możecie mi ostatnią mapę wysłać według starych zasad. Czyli jeszcze bez żadnych zdjęć i tak dalej. Więc jeżeli macie już coś mniej więcej skończone i tak dalej, to się pośpieszcie i tak dalej, jeżeli nie chcecie jeszcze wysłać według nowych zasad, tak? I jeżeli nie jest to jakaś tam piękna mapa, tak? Bo niestety nowe zasady już w pewien sposób, no niestety, wykluczą mapy proste, tak? I jakoś tam nie piękne i tak dalej, tak? Niestety. Więc jeżeli macie mapę jakąś tam nie aż tak piękną i cudowną z wyglądu, no to no nie, no to możecie się pośpieszyć, tak? Powinniście się pośpieszyć, no bo no cóż ja poradzę, tak? No pewien coś tam muszę wyeliminować, nie? Może się na ewach wprowadzi coś nowego i tak dalej. Na razie, więc tak, do 23:59 w piątek 24 lutego 2017 możecie jeszcze wysłać według starych zasad mapy, a potem już nie będę według starych zasad przyjmował, po prostu tak samo, jeżeli w nazwie mapy nie będzie waszego niku, nie nagram mapy. Jeżeli nie będzie zdjęć, będzie sama mapa, nie nagram. Po prostu, definitywnie, bez żadnych wyjątków, tak po prostu będę robił, coś takiego będę praktykował, tak? Bez wyjątków po prostu, tak? I ewentualnie może wyjątki jakieś na live'ach, tak? Że na live'ie dostanę mapę i tak dalej i wtedy ją nagram, tak? I też ograniczy to w pewien sposób to, że no właśnie ten czas oczekiwania, tak? Jest straszny, tak? Jeszcze jak niedługo, bo na pewno, bo widzę, że subskrypcje rosną i tych map jest też coraz więcej, tak? Więc już się wydłużył czas oczekiwania do około miesiąca. No i właśnie chcę też ten czas oczekiwania w ten sposób właśnie skrócić, żeby nie dostawała się każda mapa, tak? I żeby nie była nagrywana jakaś kupa, tak?
Bo wiecie, widzów by przybyło i tak dalej, zasady byłyby stare i zaraz by się okazało, że na nagranie mapy czekacie pół roku. Tak? Więc co tu dalej mówić, no? No nic więcej tu chyba już nie powiem, tak? To już wszystko już chyba, jeszcze się zastanowię chwilę. Tak, to będzie wszystko już, tak? A i oczywiście wiadomo, wersja, wszystko pozostaje bez zmian. Fajne, co. Okej, chwila. Ciekawe. Robię to. Włącza się deszcz. Nie może się nawet włączyć. Weather. Rainy. Rain. Pada. Te, dobre, genialny mechanizm. Taki prosty. W życiu bym się nie spodziewał, że detektor światła wykryje zmianę poziomu światła przy deszczu. Dobry, genialny mechanizm, polecam. Tak więc Skaudek, bardzo dzięki za mapę, bardzo fajna ona była. Więc tak, więc też piszcie i na ile poziomów i tak dalej, dla ilu graczy to wszystko, czy mogę na przykład z kimś nagrać, czy nie i tak dalej, więc o to chodzi mi głównie. Większość pozostaje bez zmian, więc myślę, że nie będę usuwał starego tego, jak... Nie no, to jak wysłać mapę, to trzeba zmienić. To ja to zmienię potem. Potem za parę dni wleci jakiś tam nowy poradnik, jak wysłać mi mapę, tak? W każdym razie, tak, jak mówiłem, teraz już robimy. Już mówiłem, powtarzam, ale powtórzę jeszcze raz, żeby nie było nieporozumień. 24 luty, piątek, 23:59. Mapy później wysłane według starych zasad nie zostaną już przyjęte. No, oczywiście 23:59 według czasu polskiego aktualnego, tak. Ale i tak raczej większość z was chyba w Polsce mieszka, tak? Na razie, no o to chodzi tak mniej więcej. No, co tutaj gadać? No już to tyle by było, słuchajcie. Dziękuję wam za uwagę, że wysłaliście. Mam nadzieję, że w miarę dużo osób to zobaczy. Słuchajcie, możecie też podesłać dla tych, jeżeli wiecie, że ktoś robi mapę i tak dalej, ktoś z waszych znajomych, to mu podeślijcie link po prostu do tego filmu i tyle, tak? Potem zrobię osobny jeszcze film, wiadomo, taki jak był ten poprzedni film, jak wysłać mapę, to teraz też nowy muszę zrobić, tak? Ale to będzie na razie w przyszłości. Aktualnie nie mam czasu. Słuchajcie, to było na tyle w dzisiejszym odcinku. Mam nadzieję, że wam się spodobał. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach z mapek od widzów. Nie tylko z mapek od widzów. No więc do zobaczenia. Pa!